D N A uniemożliwia oraz trwale i stale obala naturalistyczną koncepcję ewolucji biologicznej, ponieważ nie istnieje żaden mechanizm powstania samego D N A w organizmach żywych bez udziału i wymogu już wcześniej istniejącego D N A. Bez D N A nie jest w stanie istnieć i przetrwać żadna komórka żywa. Mimo że samo D N A jest wystarczającym zaawansowanym elementem koniecznego istnienia każdej żywej komórki, która nie może zostać rozwinięta bez swojego uprzedniego istnienia w naturalistycznym, ewolucjonistycznym procesie, to także system prezerwacji D N A zapewniony przez topoizomerazę jest jeszcze większym uniemożliwieniem koncepcji ewolucjonizmu biologicznego. D N A nie może przetrwać i istnieć bez skrajnie zaawansowanej topoizomerazy i jej złożonych procesów naprawczych wiązań D N A. Wymóg istnienia skrajnie zaawansowanego systemu prezerwacyjnego dla D N A uniemożliwia naturalistyczne, ewolucjonistyczne samorozwinięcie się zarówno D N A, jak i systemu topoizomerazy. Ewolucjonizm biologiczny jest trwale niemożliwy i skreślony wobec faktu istnienia topoizomerazy. Czy nie byłoby niesamowite, gdyby były urządzenia, które rozplątywałyby splątania automatycznie?
Wouldn't it be amazing if there were a device that untangled knots automatically? Inside your body, there is.
Wewnątrz twojego ciała są, nazywa się topoizomeraza.
It's called a topoisomerase. It untangles knots in our D N A in an incredible process that keeps us all alive.
Rozplątuje ona więzy w naszym D N A w niewiarygodnym procesie, który utrzymuje nas wszystkich przy życiu.
D N A carries assembly instructions required for your body to generate new cells.
D N A nosi w sobie instrukcje montażu wymagane dla twojego ciała, by generować nowe komórki.
But for D N A to do its work, it must be copied in a process known as replication.
Ale by D N A mogło działać, musi być kopiowane w procesie znanym jako replikacja. Podczas replikacji nici D N A zostają oddzielone, a maszyny proteinowe używają każdej z tych nici, by wytworzyć kopię przeciwnej nici.
During replication, the D N A strands are separated, and protein machines use each strand to make a copy of the opposite strand. The end result is two copies of the original D N A.
Końcowym rezultatem są dwie kopie oryginalnego D N A.
However, D N A replication faces a life or death challenge before it can complete its mission.
Jednakże replikacja D N A mierzy się z wyzwaniem życia i śmierci, zanim może ukończyć swoją misję.
Separating the D N A strands causes twisting in the portion of D N A that has not yet been separated.
Oddzielenie nici D N A powoduje skręcenie części D N A, która nie została jeszcze rozdzielona.
Eventually, the tension from the twisting increases so much that the uncopied segment of D N A wraps around itself in what are referred to as supercoils.
Ostatecznie naprężenie od skręcenia zwiększa się tak bardzo, że jeszcze nieskopiowany segment D N A owija się wokoło siebie w tak zwane supercewki.
If nothing intervenes, this buildup of supercoils will completely shut down the D N A replication process, since the two strands can no longer be separated and your cells will die.
Jeżeli nic nie zainterweniuje, to nagromadzenie supercewek całkowicie zatrzyma proces replikacji D N A. Skoro dwie linie nie mogą już zostać dłużej rozdzielone, a twoje komórki umrą.
Enter special proteins called topoisomerases to the rescue.
Tutaj na pomoc wkraczają specjalne proteiny, zwane topoizomerazami.
Topoisomerases are amazing molecular machines that untangle knots.
Topoizomerazy są niesamowitymi maszynami molekularnymi, które rozplątują węzły.
They come in two main types.
Istnieją w dwóch głównych typach. Typ drugi zazwyczaj posiada trzy główne sekcje.
Type two typically has three main sections: an upper gate, a middle gate, and a lower gate.
Bramę górną, bramę środkową i bramę dolną. Każda brama może otworzyć się lub zamknąć w czasie działania proteiny.
Each gate can open or close during the protein's operation. A type two topoisomerase untangles D N A in four main steps.
Typ drugi topoizomerazy rozwiązuje D N A w czterech głównych krokach. Wpierw, po tym gdy dwa segmenty D N A przejdą przez bramę górną, używa ona bramy środkowej, by rozerwać jeden segment D N A.
First, after two D N A segments enter through the top gate, it uses the middle gate to break one segment of D N A apart.
Next, it passes the other D N A segment through this break.
Następnie przenosi drugi segment D N A przez to złamanie. I tu następuje decydujący krok.
Then occurs the crucial step. The topoisomerase recombines the first D N A segment.
Topoizomeraza ponownie łączy pierwszy rozerwany segment D N A.
The result is the elimination of two supercoils.
Rezultatem tego jest eliminacja dwóch supercewek. W końcu, gdy dwa segmenty D N A zostały już rozwiązane, są uwalniane przez topoizomerazę.
Finally, now that the two D N A segments have been untangled, they are released by the topoisomerase.
Druga część nici zostaje zwolniona od spodu, a pierwsza nić zostaje uwolniona od góry.
The second strand is released out the bottom and the first strand is released out the top. Of course, this is just a simple summary.
Oczywiście, jest to tylko uproszczone podsumowanie. Rzeczywisty proces jest o wiele bardziej skomplikowany.
The actual process is a lot more complicated. Get ready for a more detailed version of how this process may take place based upon the latest research.
Przygotujcie się na bardziej szczegółową wersję tego, jak zachodzi ten proces w oparciu o najnowsze badania.
When we zoom in on the upper part of the topoisomerase, one of the two overlapping D N A segments enters the upper gate.
Gdy zbliżymy na górną część topoizomerazy, jeden z dwóch nachodzących na siebie wzajemnie segmentów D N A wchodzi przez górną bramę i zatrzymuje się przy bramie środkowej.
It then binds to the middle gate. Now the second D N A segment enters the upper gate.
Teraz drugi segment D N A wkracza do bramy górnej.
The D N A in the middle gate is cut in two by the topoisomerase.
D N A w środkowej bramie zostaje przecięte na pół przez topoizomerazę. Dwie molekuły A T P przytwierdzają się do siebie, zamykając bramę.
Two A T P molecules attach to the upper gate and the gate closes. One of the A T P molecules is broken apart into A D P and phosphate, releasing energy that may help keep the upper gate together during the next steps.
Jedna z molekuł A T P zostaje rozbita w A D P i fosforan, wyzwalając energię, która pomoże utrzymać złączoną górną bramę podczas następnych kroków. Teraz otwiera się środkowa brama, ciągnąc ze sobą dwie części rozdzielonego D N A, tworząc w ten sposób przerwę.
The middle gate now opens and pulls the two halves of the broken D N A apart, creating a gap.
Skoro brama środkowa jest połączona ze złączonymi końcami, D N A pozostaje do niej przyczepione.
Since the middle gate is connected to the broken ends, the D N A remains attached to it. The second D N A segment now moves through this gap.
Teraz drugi segment D N A przechodzi przez tę przerwę. Brama środkowa zamyka się, a końce przyczepionego D N A zostają ponownie złączone.
The middle gate closes and the attached D N A ends are reconnected. The upper gate rotates, which may prevent the second segment from moving back through the break.
Brama górna okręca się tak, aby uniemożliwić drugiemu segmentowi cofnięcie się z powrotem.
The remaining A T P molecule breaks apart, and the lower gate opens, allowing the second D N A segment to leave.
Druga pozostała molekuła A T P także się rozbija, a brama dolna zostaje otwarta, pozwalając odejść drugiemu segmentowi D N A.
Then the lower gate closes, the upper gate opens, and the first segment of D N A is finally released.
Potem brama dolna się zamyka. Otwiera się brama górna i pierwszy segment D N A zostaje w końcu wypuszczony.
The topoisomerase is now reset, ready to perform the same process all over again.
Topoizomeraza zostaje teraz zresetowana, będąc w gotowości do przeprowadzenia tego samego procesu od nowa.
The topoisomerase molecular machine is a wonder of the biological world.
Molekularna maszyna topoizomerazy jest cudem świata biologicznego.
Its operation is highly orchestrated, displaying exquisite and intelligent design.
Jej działanie jest wysoce zaaranżowane, ukazując znakomite i inteligentne zaprojektowanie.